Na skrzyżowaniu drogi z pierwszeństwem przejazdu z drogą podporządkowaną oznaczoną znakiem stop parę rzeczy, które na pewno należy zrobić. Na pewno trzeba się zatrzymać. Znak stop nie zezwala na wjazd na skrzyżowanie bez zatrzymania. Po zatrzymaniu trzeba ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym drogą z pierwszeństwem. Zatrzymanie powinno nastąpić w miejscu wyznaczonym lub w takim, w którym jest odpowiednia widoczność. Tutaj jest miejsce wyznaczone, wyznaczone jest przez linię bezwzględnego zatrzymania w tym miejscu. W tej sytuacji dojeżdżając do skrzyżowania, kierujący pojazdem powinien zachować szczególną ostrożność. Tak i we wszystkich pytaniach testowych, w których jest pytanie o szczególną ostrożność, trzeba ją zachować, to na pewno zawsze będzie prawidłowa odpowiedź. Może wjechać na skrzyżowanie bez zatrzymania, jeżeli nie utrudni ruchu innym pojazdom? Nie, w żadnym wypadku. Jeżeli jest znak stop, to w każdej sytuacji i tak będzie się trzeba zatrzymać. Ma zakaz wjazdu na skrzyżowanie bez zatrzymania. Na pewno tak.